Spoko. O, save, ale fajnie. Save i... Co to? Dziecko płacze. Dobra, spoko. Jak dziecko płacze, to możemy zapisać sobie grę. I lecieć dalej. Do tego pokoiku na przykład. On wstanie. Nie? Coś mi się pomyliło. Dobra, ammo. I... Ty nic nie masz fajnego. Aha, nowoczesna gitara, czy co? No. Taka trochę kwadratowa. Dobra, wyłazimy stąd. Kto płacze? Hej. Ja nie mogę jej zastrzelić. Już umarłaś? Popłakała, umarła i poszła. Okej. Jo! Zdychaj! No tu co chwilę coś wyskakuje, czy was posrało? Ale dobra, jak nie było pełnego ja pierdolę, to znaczy, że nie było to aż tak straszne. <laughs> Dobra, bierzemy ten tapszan stąd, a czy <laughs> walizkę. No otwieraj się. O, coś po suficie biega, po szybie znaczy się. Wow! Wybuchło. Hej. Wstanie tu ktoś z was? Ty wstałeś. Dobra, jeden. Łoj, nie lubię tych skaczących pedałów. Po mordzie go pobiję moim super karabinem. Dobra. Już nie żyje. Myślałem, że to krew, a to takie czerwone światło. Tu już nikt nie wstanie? Nie. Dobra. Ty też nie wstaniesz, bo ty nie jesteś nekromorfem. A to zwłoki jakieś się tarzały po ziemi, a ja myślałem, że to potworek do mnie idzie. Tu coś jest fajnego? Tak, coś jest. Jakiś schemat. Nie, złoty półprzewodnik. I apteczka. Dobra, apteczka. Jak tam amunicja? A jeszcze dobrze. Wszystko zamknięte. Gdzie mam iść? Tutaj. Ale tu jest zamknięte. Włącz zasilanie. Zasilanie, zasilanie, zasilanie. Chyba ktoś idzie. Gdzie? <laughs> Ale ryj. Chodź tu.
Fajne odgłosy wydaje ten potworek. O, kolejny. O Jezu! Koło mnie! Dobra, chodź, chodź, chodź. Teraz pewnie mi na łeb skoczy. No nie ma skąd. Dobra, poszedł. I znowu... O! Skąd on wyszedł? Z tych drzwi? One chyba prąd zabierały do wiadra i uciekały z nim. Te potworki, bo jak je zabiłem, to nagle power wrócił. Dobra. Otwieraj. Wow. Kogoście wy tu tak zabiły? What the fuck? No spoko. O, ty wstaniesz. Kurde, znowu nie. Znowu się pomyliłem. To nie nekromorf, to po prostu jakiś ziomuś. O! Płaszczka! Chodź tu do mnie. O, przyszła. No trafię w końcu, czy nie? Tak. Banały. Dobra. Rozwaliłem ich. Ty nie wstaniesz. O, tu coś leży. Amunicja. I coś idzie do mnie. Chciało mi zaskoczyć, ale mu się nie udało. Haha, lamus. Dobra. Amunicja, apteczka. Coś jeszcze? No, chyba nie. Czyli można iść na pociąg. Okej, tak więc wchodzimy tu. Ktoś wstanie z was? Nie, nie jesteście nekromorfami. Dobra. Apteczka, amunicja i hakowanie. Dobra, gdzie mamy ten punkcik? Tu jest jeden punkcik. Kurde, gdzie to jest drugi? Drugi punkcik. I trzeci punkcik. Jedziemy! Na pewno coś tu będzie wskakiwać. O właśnie. Więc lepiej broń przygotowuję. Nie wiem, czy stać z tyłu, czy czekać. Chyba lepiej z tyłu stać. O, cześć. Wow. Jeszcze jeden. Żygający. Żygacz, wypierdalaj. No.
No dawać jeszcze kogoś. A, można wyjść, dobra. No już nie deptaj mi tak często. Amunicję, idziemy dalej. O, żygający znowu. Żygający po raz drugi. Zdychaj! No. W chuj HP mają. Żygające. Dobra, idziemy dalej. Wow! Nie ma wagonu. Uciekł do przodu. Tak więc... Jump! Wow, drzwi. No wylatujcie, wylatujcie. Woohoo! Trzymamy się. Hold on. Jest. Już słyszę, że ktoś idzie. O, wybuchający. Nara. No i można iść dalej. Dobra. Otwieramy drzwi. O, a to co? Co jest? O, popatrzcie. Mogę jechać i strzelać. Nie wiem, czy muszę to robić, ale... Aha, nieźle. O kurde. Przyjdzie tu ktoś? Come on. Come on, nygasy. O, idzie, idzie. Bez nóg, ale idzie. Patrz, łap. Oj, nie doleciało. O Jezu! Następny. Shit! Dobra. Mam kilka naboi tylko. O kurwa! A to co? Dobra, poszedł. Chyba. Mam nadzieję. O, jednak nie poszedł. Woohoo! Te scenki w Dead Space są zajebiste, to trzeba przyznać.
Dana, I need a new route.
What happened? I thought we lost you.
Unscheduled stop. Where am
How did you end up there? Hang on. This won't be the most pleasant route, but it'll get you to the Cassini Towers residential sector. Damn it! Tiedemann has your signal again. Keep moving. You're very important to them, Isaac. Hold tight. I'll contact you soon.
Okej. Potrzebujemy nowej drogi. Ale to da tam. Co to jest? A, ogniwo. Ładnie. Zwane węzłem mocy w pierwszej części, ale to tłumaczyli niezależni tłumacze, a nie CD Projekt. Czy tam kto tam tłumaczył? Okej, co to jest? Ładowarka stazy? Chyba? Nie, schemat. Nie mam miejsca w ekwipunku. Już mam. Karabin pulsacyjny. O, on się przydaje. Najlepsze jest na te małe takie pedały biegające po ziemi. Nie wiem, jak one się nazywają. Ogólnie nie wiem, jak się potwory w Dead Space nazywają za bardzo. Wiem, że jest slasher, czyli ten taki z tymi fajnymi ostrzami na plecach. I jeszcze te są stalkery. To będą dopiero później. Takie z bani napierdalają. Okej, save. Save'ujemy. Przydałby się jakiś sklep. I lepszy armor. Z większą pojemnością. O! Hej! No dostał w nogę. I uciekł. Teraz nie wiem, tu czy tam? Dobra, tu widzę, trzeba iść. Ale tu jest ogniwo. Okej, tutaj są zwłoczki. Puste. O kurwa! I jeden nekromorf. Nie zauważyłem tego, że on wstanie. Harpuny. Po co mi harpuny? Tak się pytam się. A, harpuny są do tego, do karabinu linowego bodajże. Ale jak mi to nie jest potrzebne teraz, to po co ja mam się bawić? Co najwyżej na sprzedaż by to było, ale wolę apteczki. Przydadzą się na pewno bardziej. Z powrotem tu jesteśmy? W przedszkole! Ta lokacja jest niszcząca po prostu. Bardzo lubię tę lokację. Ej. Dobra, to idziemy. Tu mamy, co mamy? Aha, stąd przyszedłem, dobra. O! O, cześć! O, dzieciaczki, one są fajne, po jednym strzale giną. Ale ich jest bardzo dużo zawsze. O ty. Dużo was tutaj. Dawaj na solo. Po mordzie będę bił. Lał po mordzie. Jak burę suki. Chodź. <laughs> Fajnie się nie zabija. Dobra, przynajmniej macie amunicję jakąś, widzę. Dla mnie.
You're still alive? We can't talk. I think they're tracking our signals. Are the memories coming back to you? They're coming back to me. The good ones. And the bad ones. The more I remember, the more my head hurts. I keep seeing the symbols. Do you see the symbols too, Isaac? In him. I keep seeing his face. Shit, tell me.
Dobra, Stross sobie z nami pogadał. Chyba wszystko z nich już wziąłem, więc można lecieć dalej. Tu mamy tak, windę, sklep i save'a. Tak więc pójdziemy sobie najpierw do sklepu. Dobra, schemat oddaliśmy. Mamy tak, do kupienia mamy ogniwa teraz. Karabin pulsacyjny i też śmieszne rzeczy. Co robi oszczepnica? Niebezpieczeństwo nabicia. No to właśnie o to chodzi. Dobra, ekwipunek. Tu możemy sprzedać te śmieci. Mamy 25 tysięcy. Co z tym zrobić? Bym sobie ammo może trochę kupił. W sumie. Nie, ammo się zbiera ciągle w czasie gry. Ile mam ammo? 13. Dobra. Jak na razie zostawiam sobie kasę. Zazwyczaj na ogniwa wydawałem tą kasę, bo broni raczej mało kupowałem. Prawie całą grę grałem z tym, co trzymam w rękach aktualnie, czyli karabinem. Nie, piłą plazmową. Okej. Jedziemy. Titan Station. O, cześć! Gdzie uciekasz?
Hey, Dana, there's this crazy guy that keeps contacting me. I saw him back at the hospital.
Nolan Stross. He was a patient in the project, just like you.
Yeah? Well, why was he there? What does he want?
He's a psychopath, Isaac. Stay clear of him. He murdered his own wife and child.
Okay, I'll be careful.